Kolejny ćwierćfinał, drugi ćwierćfinał w pańskiej karierze. Czy takie dobre turnieje napędzają pana przed kolejnymi meczami i jest to, jest to dla pana, będzie dla pana łatwiejsze na pewno granie takie przeciwko Luke'owi Littlerowi po takim, po takim turnieju, po takim meczu?
Przeciwko Luke'owi Littlerowi nigdy nie jest łatwo grać. Wiadomo, czego się spodziewać. On będzie na pewno grał świetnie, tak jak do tej pory cały czas, więc tutaj ja niczego innego nie oczekuję, jak tego, że on zagra naprawdę świetnie. No i teraz ja muszę zagrać równie dobrze, postarać się zagrać równie dobrze. Wiadomo, że to jest mistrz świata, to jest turniejowa jedynka, rankingowa jedynka. Także na pewno będzie ciężko, ale widać, że, że ten turniej jest dobry dla mnie, dobre średnie. W całym turnieju tur-, średnia turniejowa dziewięćdziesiąt siedem, double są na poziomie czterystu pięciu procent, więc wszystko się dobrze układa. No to wydaje mi się, że to jest za wszystko za mało na Luke'a Littlera oczywiście, ale zobaczymy. No, ja też jestem w stanie zagrać sto plus i wszystko się może zdarzyć.
Czy gra w takim miejscu jak właśnie Alexandra Palace i przeciwko numerowi jeden Luke'owi Littlerowi, to jest um, dla pana taka dobra presja, czy bardziej, bardziej więcej tych złych emocji może wzbudzić takie spotkanie?
Nie, no tutaj to będzie tylko dobra presja, bo tutaj to wiadomo, że tutaj ja nic nie muszę, mogę tylko coś, coś, coś fajnego zrobić. To on musi, on musi, on, on jest wielkim faworytem tego meczu, tego turnieju, więc tutaj, tutaj jakiejś dużej presji na mnie nie będzie. To duża presja to była na przykład tutaj, tak? Bo to był mecz o, powiedzmy za-, dwóch zawodników o zbliżonym poziomie. No tam jest Luke Littler, który zawsze jest faworytem i tam, tam już na mnie presji nie będzie, a spróbuję wywrzeć jakąś presję na nim.
Jeszcze chciałem zapytać o to, czy czuje pan wsparcie polskich fanów z Polski? Jest bardzo duży boom kolejny na darta, bardzo duże zainteresowanie mediów, bardzo dużo osób ogląda, rekordy oglądalności na T V P, na, na YouTubie. Chciałem zapytać, czy czuje pan, kiedyś była Małyszomania, czy czuje pan coś w stylu ratajski mania? Nie wiem, jak to nazwać. <laughs>
No ja przede wszystkim ja nie, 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 nie czytam tych, nie czytam tam komentarzy, nie, nie wchodzę na, za bardzo na jakieś social media. Staram się od tego odciąć, bo to, to no nie ma, nie ma sensu na to, na to wszystko patrzeć. Bardzo się cieszę, że jest przede wszystkim pokazywane w Polsce, że, że ten sport może się rozwinąć i rozwija się świetnie w Polsce. Miejmy nadzieję, że to, to będzie cały czas się tak rozwijało. E, chociażby na, na wzór Niemiec, gdzie, gdzie tam jest no, również, no, wydaje mi się, że jeszcze większy boom niż, niż u nas. E, fajnie, że to jest transmitowane, fajnie, że dużo ludzi ogląda, to przede wszystkim to, że, że ludzie chcą oglądać. No ale to, to wiemy, to jest dart, on jest ciekawy, To się ogląda fajnie, nawet jak ktoś się na tym nie zna.
To może na koniec kilka słów właśnie do tych wszystkich, którzy oglądają. Czy chciałby pan coś do nich powiedzieć i zaprosić ich ewentualnie na kolejny mecz?
No oglądajcie jeszcze dzisiaj, macie półtorej sesji, więc warto oglądać darta. W nowy rok, w nowy rok można wejść również z dartem. Także serdecznie zapraszam. Będę grał pierwszego stycznia, akurat w moje urodziny, więc fajnie byłoby sobie sprawić prezent, ale to wiadomo, że będzie o to bardzo ciężko. Ale oglądajcie, kibicujcie i cieszcie się dartem.
Dziękuję bardzo. Powodzenia w następnym meczu.